Złożona zielona chusta. Ten pokój pełen jest szklanych, wysokich luster. Na okrągłym stole leży złożona zielona chusta. Dwa krzesła zaczęły chodzić do góry nogami. Miękkie poduchy im z siedzeń bezszelestnie powypadały i wspinają się sennie po sękatym słupie na drzewo. Wczesny rześki poranek rozpogadza błękitne niebo. Jasne złote słońce za chwilę wyjdzie zza węgła, do suchego brązowego drewna dołożyć trzeba czarnego węgla. Za ciemnym lasem w oddali już jaskrawo się błyska. Tam też siarczysty deszcz zaczął ulewnie padać. Dotykaj rozwiniętą, mokrą chustą, być może w ten sposób je zamaże. Tak sobie kobiecina myśli i takie snuje pomysły, aż tu nagle ze snu budzi się panienka młoda. Jej marzenia senne po prostu prysły, ale na miejscu pozostała jej nieskazitelna uroda. I jedno z luster również z koszmarnego snu ocalało. Tylko złożoną zieloną chustę z wiatrem gdzieś pognało.
Wiele razy pytałam, czy te wiersze mają jakieś osobiste znaczenie, czy są pod wpływem jakichś emocji szczególnych pisane. Podkreślasz, że te tomiki, te krótkie utwory, bardzo często bardzo zwięzłe, że one mają służyć uniwersalności, że każdy z nas może coś podłożyć, tak?
Tak, jak najbardziej. Na tym polega cała istota sztuki, że nie można niczego powiedzieć wprost, bo wtedy to jest kicz i nie ma się nad czym zastanowić, bo jest taki, jaki jest. Koń jaki jest, taki widzi. Tak, na tej zasadzie nie można traktować sztuki. Sztuka jest po to, żeby móc ją interpretować, żeby ją można właśnie wiązać ze swoimi przeżyciami, ze swoimi wydarzeniami, z tym wszystkim, co się wokół nas dzieje. Ja nie mogę narzucać tego moim czytelnikom. Ja im proponuję pewien sposób interpretacji. Daję im pole do interpretacji, której to interpretacji nauczyła mnie moja profesor na Uniwersytecie Łódzkim, pani docent wówczas Krystyna Puklewska, która była mistrzem właśnie interpretacji i Ja też daję, tak mi się przynajmniej wydaje, poprzez moje utwory możliwość jak najszerszej interpretacji tego, co jest napisane. Ja do tego byłem przyzwyczajony. A w Łodzi zderzyłem się z kolosem, bo tam kazano mi opracować, stworzyć pracę na podstawie tekstu, który miał blisko 100 stron egzamin. Także taka jest różnica pomiędzy Łodzią a Starogardem, że tutaj wszystko było
Za zgodą naszego gościa skserowane wiersze z tego właśnie tomiku, który dzisiaj prezentujemy, czyli Wczesny rześki poranek.
Więc tutaj zabiorę się za wiersz o tytule Warkończe. Czy to tak ma być?
tak.
No. Na ukwieconej słonecznej łące ujrzał był spojrzenie dziewczęce w niebieskiej krótkiej sukience. I wianek stokrotki w nim pachnące, misternie splecione warkończe i szare dwa piórka skowrończe. I te końcówki intrygujące, Marku, skąd to się wzięło, powiedz.
No warkończe, bo musiało być skowrończe.
Tak. No skowrończe to wszystko przez tego skowronka, skowrończego, jednym słowem. <laughs>
No, spojrzenie. No chodziło o rym.
A chory, Matko Święta.
A to jest neologizm, który poeci zawsze tworzą i to jest,
No popatrz. Tak. Aha, a to ja jestem na to nie. To już może tutaj prędzej mój szanowny kolega Rysio Szwok by się wypowiadał o jakichś neologizmach i innych takich.
no, neologizmy tworzą poezję, neologizmy tworzył Leśmian i wielu innych poetów.
Tak. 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 Otworzę.
Ja się oczywiście nie umywam do Leśmiana, ale no po prostu taka jest twórczość.
Nie. Dziękuję.
Mamy z tego powodu kłopoty zawsze z redaktorami, którzy przygotowują mi moje tomiki, bo muszę się z nimi wykłócać i stawać na głowie, żeby tak zostało, jak napisałem, ale przechodzi to jakoś.
No popatrz, bo ja też tak wprawnym okiem, bo się też zajmowałam trochę korektą, ale to takich tekstów innych z dziedziny fachowej, nie literackiej. No i stąd jakby wyłapałam sobie, myślę, Boże, jedyny tu warkończe, o co chodzi tutaj z tą literką, że jedna litera za dużo, a to tak ma być.
To tak ma być. A może jeszcze jeden bezkrytycznie przeczytać.
Dobrze, dziękuję. Ale to nie jest krytyka, no to ja się tutaj, wiesz, dowiedziałam o neologizmach i tak dalej, wszystko zacznę gruntować.
No to teraz tak, ta szyba mnie też zaintrygowała.
Tak.
Wszystko, co najlepsze, zawsze tylko za szkłem. Matowieje szkło, wiem, dostrzega zło najmniejsze. Krótkie i treściwe.
No właśnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cieszymy się. Tutaj upominek jest jedną wybierasz, ale ramka jest dla ciebie. Możesz wstawić zdjęcie albo obrazek, albo zdjęcie kogoś bliskiego. A to są tak zwane metki, które na zajęciach na kółku plastycznym, tutaj właśnie w Osiedlowym Domu Kultury, ja na przykład przetworzyłam. To jest metka pewnej firmy odzieżowej, ale ten kartonik był dla mnie na tyle cenny, że użyłam akrylowych farb i po prostu coś tutaj powstało. Czyli to jest sztuka?
Jak najbardziej. Tylko chodzi o to, żeby nie została zinterpretowana jednoznacznie.
Kobieto, nadobna, piękna kobieto, tyś serca mężczyzny podnietą. Jesteś pachnącym kwiatem mimozy, żadnej nie lękasz się grozy. Przez twoje liczne metamorfozy. Zawsze naprawdę ślicznie wyglądasz, kiedy ciepło na świat spoglądasz. Rozwiewasz kłopoty i troski, jest w tobie pierwiastek i wizerunek boski. Dziękuję. Gratuluję, panie Marku.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Te wszystkie wiersze, które są na naszych stolikach, możemy oczywiście zabrać do domu. Autor nasz nie sprzedaje dzisiaj swojego tomiku, nie sprzedaje tych wszystkich wymienionych tomików, ale jeżeli kogoś bardzo to interesuje, można zamówić przez internet, a nawet w Empiku.
Myślę, że pan starosta obecny tutaj na tym spotkaniu, którego witam bardzo serdecznie, nie obrazi mi się ze względu na to, że już dawno się znamy, za to, co teraz przeczytam. Nad soczystym zielonym pastwiskiem, nad soczystym zielonym i rozległym pastwiskiem brązowe krowy miarowo poruszały rdzawym pyskiem. Kołysały do wtóru ogromnymi spadzistymi karkami. Szumiący wokół wiatr był zachwycony tymi ich pląsami. Po niebie spacerował obłok osnuty siwą, cichą mgłą. Wschodzącego właśnie złocistego słońca był on białą łzą. A to jaskrawe słońce nad horyzont powoli wstępujące rzucało jasnym blaskiem swoje ciepłe promienie kojące nocny ciemny niepokój oraz nieutulony dotąd gorzki żal.
I kazały ludziom pójść w senną, rozleniwioną o tej porze dal, opuszczać pokoje, salony, posłania wszelkiego domostwa, iść do magistratu, urzędu, szkoły, fabryki, czy też do starostwa.
Pan Patryk Gabriel był wielokrotnie uczestnikiem spotkań z Markiem Biegalskim. Bardzo dużo zrobił dla promocji. Czy nie zrobił?
Nie, mogę? Bo ja już zostałem tutaj przez autora wywołany, to z przyjemnością odniosę się, dziękując za miłą godzinę już tej rozmowy. Rzeczywiście znamy się z panem Markiem, z naszym poetą wiele lat. Ja chciałem najpierw powiedzieć o tym, dlaczego ja tutaj dzisiaj jestem. Nie tylko ze względu na to, że jestem absolwentem szkoły, która nakłada pewien obowiązek podtrzymywania, może mało to jest popularne dzisiaj, ale takiego etosu inteligenckiego w miejscu, gdzie się żyje i gdzie się mieszka, o który się dba. Natomiast ja w niego bardzo głęboko wierzę. Myślę, że i Marek, i pan Marek, i Hania, i państwo, będąc dzisiaj tutaj, spędzając popołudnie razem, też w to w jakimś stopniu wierzycie. Ale ja powiem coś może okropnego teraz w tej chwili. Szanując absolutnie literaturę, sam jestem z wykształcenia socjologiem sztuki i przez rok również byłem studentem filologii polskiej jako drugiego kierunku na co prawda dużo młodszym, mniej poważnym, ale jednak Uniwersytecie Gdańskim. Natomiast później się zakochałem i jakby inne historie mnie zaabsorbowały. Na pewno nie była to literatura, to muszę powiedzieć, a raczej badanie meandrów na przykład relacji kobieco-męskich, co nie jest oczywiście, życie można na tym spędzić i jeszcze nie starczy, ale to jest na pewno dobry materiał na literaturę, to słusznie pan zauważył. Ja nie jestem tutaj głównie dlatego, że jestem wielkim znawcą, czy pasjami czytam wiersze pana Marka Biegalskiego. Ja jestem tutaj ze względu na to, że uważam, że to jest wyjątkowy człowiek. Ja go po prostu bardzo, bardzo lubię i co więcej szanuję go i to za takie rzeczy, które dzisiaj są absolutnie passé i są w odstawce. Mianowicie za to, że to jest osoba, która jak mało kto potrafi używać ironii.
My z panem Markiem zdarza nam się w innych okolicznościach, rozmawiając o innych kwestiach niż literatura, bardzo często znajdować wspólny punkt porozumienia, jeśli idzie o żart. Taki może nieoczywisty, trochę przykryty przesadą, jakimś barokowym sformułowaniem, a jednak znamionujący to, że mamy pewną wspólnotę myśli i mi to bardzo, bardzo odpowiada. I druga rzecz, którą z moją serdeczną koleżanką też razem pracujemy, z panią Dorotą Gołecką i też często bywamy na tego typu kulturalnych spotkaniach w naszym mieście i regionie. Ustaliliśmy, że jest coś, za co już absolutnie jestem w fanklubie pana Marka Biegalskiego, mianowicie ja powiedziałem przed chwilą tutaj, myślę, że Dorota przyzna, trochę może zdradzam naszą tutaj rozmowę, ale ja powiedziałem, że pan Marek ma coś, co mi bardzo imponuje, bardzo niski próg kompromisu, a później ustaliliśmy wspólnie, znaczy tak mówiąc precyzyjnie, to ja się zgodziłem z tym, co powiedziała Dorota, że właściwie żadnego nie ma progu kompromisu, jeśli idzie o obronę tego, w co wierzy i tego, co uważa, i robi to kulturalnie, miło i fantastycznie. Ja muszę powiedzieć, że to nie jest wcale takie oczywiste, a w branży, którą reprezentuję na co dzień i w której zarabiam pieniądze na to, żeby opłacić drożejące raty kredytu, no to już zupełnie tam nie ma specjalnie za dużo mowy o kompromisie. Panie Marku, ja bardzo dziękuję za Pana poezję, ale za to też, że Pan ubogaca nas jako starogardzian, tutaj mieszkańców, swoją osobą, swoją aktywnością, swoimi wpisami facebookowymi, które pokazują, jak powinna wyglądać polszczyzna, że jest coś takiego jak interpunkcja, ortografia, zdanie wielokrotnie złożone, dzisiaj jakimiś bezokolicznikami się posługujemy. To jest coś fantastycznego, ja naprawdę nisko się Panu kłaniam. Jestem dumny, że mogę Pana znać i słuchać tego, jak Pan o tym opowiada. A Hani chciałem bardzo, bardzo podziękować za takie prowadzenie rozumiejące, pełne serdeczności. Bardzo się cieszę, że tutaj z Państwem jestem. W ogóle super, także dzięki.
Ja bardzo dziękuję za te słowa, ale muszę przyznać, że w Starogardzie nie jest tak źle. Proszę sobie przypomnieć, że ja na studia do Łodzi, na polonistykę dostałem się ze Starogardu, nie z Warszawy, tylko właśnie stąd. Czyli tutaj kształtowałem swój język, swoje właśnie poglądy, o których dzisiaj Po trosze opowiedziane. Także nie jest tak źle. Ja staram się oczywiście ze wszelkich miar, żeby ubogacić tą kulturę, ale przede wszystkim ją wypromować, przede wszystkim dać możliwość wielu twórcom. Jest tutaj pan Michał Majewski, twórca plastyczny, także na sali jest wiele osób, które tworzą tą kulturę. Cały dom kultury, osiedlowy Dom Kultury na przestrzeni nie tylko jednego miejsca, ale całej rozległej przestrzeni miejskiej, od Alei Wojska Polskiego do ulicy Reymonta, począwszy przez osiedle Niepodległości, ten Dom Kultury, tak bardzo rozprzestrzeniony nad całym mieście, też tworzy kulturę naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I moją rolą jest nie tyle ubogacać, co promować, wskazywać, umożliwiać i interpretować te zjawiska, jakie tutaj kulturalne mają miejsce.